Dzień dobry, witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Akademii Gitary. Dzisiaj piosenka, która jest absolutną legendą, czyli Schody do nieba, zwane Stairway to Heaven grupy Led Zeppelin. W dzisiejszej lekcji będzie to bardziej lekcja skupiająca się na moim graniu i puszczoną tabulaturą w tle, więc dokładnie przyglądaj się, którymi palcami e, gram dane progi, jak układam dłoń, jak ta prawa i lewa ręka operuje. To będzie Twoje zadanie, ale dzięki temu lekcja będzie znacząco krótsza. W niedalekiej przyszłości za to planuję nakręcić kolejne dwa lub trzy odcinki, gdzie będę tłumaczył krok po kroku, jak się gra tą piosenkę, plus specjalny odcinek oczywiście zarezerwowany na solówkę. No dobrze, korzystając z okazji, mam jeszcze dwie wiadomości. Po pierwsze, serdecznie zapraszam na moje media społecznościowe, a zwłaszcza na serwer na Discordzie, na którym ostatnio dużo sobie siedzimy i rozmawiamy i najczęściej można mnie właśnie tam spotkać. Oraz chciałbym naprawdę serdecznie z całego serducha podziękować mojemu chrzestnemu, który pożyczył mi na kilka dni tą oto piękną gitarkę Martina. To jest Martin D szesnaście R G T i kurde, jak ona brzmi. Zresztą przekonasz się sam, sama. Moim zdaniem sztos, naprawdę pięknie brzmi ta gitara i Leszek, mega dziękuję, ja mam tutaj super radochę z tej gitary i nawet nie wiesz, jak się cieszę. <laughs> No dobrze, nie przedłużając już, puszczam odcinek. Wszelkie materiały dodatkowe do moich lekcji na YouTubie, takie jak wideo tabulatury, pliki Guitar Pro oraz tabulatura w P D F-ie, są dostępne dla patronów oraz dla osób wspierających kanał. Informacje o tym, jak uzyskać dostęp do materiałów, znajdziesz w opisie tego filmu.
Mam nadzieję, że dzięki tej lekcji udało Ci się nauczyć grać tę piosenkę. Jeśli tak, koniecznie pochwal się tym w komentarzu, dopisując również swoją propozycję utworu na przyszłe lekcje. Ja serdecznie dziękuję wszystkim patronom, którzy wspierają ten kanał i jednocześnie przypominam, że wszelkie materiały dodatkowe, które dołączam tutaj do moich lekcji na YouTubie wraz z różnymi poradnikami, są dostępne dla patronów, a patronem można zostać już od pięciu złotych miesięcznie. Oczywiście każdy próg wsparcia ma coraz to więcej materiałów wraz z wzrastającą kwotą.
Zapraszam na media społecznościowe. Dziękuję serdecznie za uwagę, życzę Ci miłej nauki. Do zobaczenia w następnej lekcji. Cześć!